Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnej odsłonie bibliotecznych polecajek. Przybywam do Was z kolejną porcją nowości, nowości z wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego z serii Bo.wiem. Niech pierwszą książką, którą polecę, jest książka japońskiej pisarki Natsuko Imamury Kobieta w fioletowej spódnicy. Jest to książka cieniutka, jeżeli chodzi o objętość, ale jeżeli chodzi o taką dawkę emocji, bardzo, bardzo bogata. Japońska autorka serwuje nam taki thriller psychologiczny, w którym bohaterkami są dwie kobiety. Jedna obserwatorka, a druga osoba obserwowana, właśnie tytułowa bohaterka w fioletowej spódnicy. Jest to niesamowita, pełna napięcia historia o tym, jak można mieć obsesję na punkcie drugiej osoby. Nie wiadomo, kto za bardzo jest tutaj bohaterem, czy osoba obserwowana, czy obserwująca. Osoba w żółtej kamizelce, kobieta w żółtej kamizelce próbuje odgadnąć, zrekonstruować losy obserwowanej kobiety, próbuje ułożyć jej życie, sugeruje jej, żeby znalazła pracę w tym samym miejscu, w którym pracuje. I to jest historia o tym, jak odnajdujemy się w nowej rzeczywistości, o tym, jak przełamujemy pewne bariery, jak socjalizujemy się, ale to jest też historia o zagubieniu, o tym, że jesteśmy obcy i o tym, że często nas nie widać, że jesteśmy dla niektórych niewidoczni. To jest historia wzajemnego uwikłania, które w pewnym momencie kończy się tragedią i historia ma swój smutny finał, o którym nie powiem. To jest niesamowite w japońskiej literaturze, że na tak niewielu stronach potrafi wywołać w czytelniku pewne napięcie, pewną grozę i w sposób łagodny, ale taki tajemniczy buduje napięcie i pokazuje skomplikowane międzyludzkie relacje. Dwie następne książki łączy człowiek i łączy to, w jaki sposób pokonywał przeciwności, w jaki sposób ewoluował do życia. Z jednej strony mamy jego pojawienie się na świecie, a z drugiej zmierzch cywilizacji, zmierzch społeczeństwa.
Są to dwie książki. Pierwsza to jest Adam Hart Niedostosowani z serii Nauka. To jest fantastyczna rzecz. To jest książka, która pokazuje to, jak człowiek dostosowuje się do zmieniającego się świata. Autor wychodzi od tego momentu, kiedy człowiek pojawił się na świecie, kiedy był zmuszony poszukiwać żywności i jedzenia i jak ten jego tryb, nowy tryb życia wpływał na rozwój jego wyglądu, jakichś zachowań. I idzie dalej w tym kierunku, pokazuje, jak zmieniał się świat i jak nie zmienia się nasze ciało, nasz organizm. Adam Hart w Niedostosowanych pokazuje te części naszego życia, te dziedziny naszego życia, które zbyt wolno dostosowują się do zmiany cywilizacyjnych. Opisuje to, jak człowiek jest uczulony na różne produkty, które spożywa, że nie potrafi tolerować laktozy czy produktów z pszenicy. Jak jego ciało i organizm nie potrafi dostosować się do zmieniających jakby medialnych przekazów, takich jak nowe media, fake newsy, internet. Opowiada o tym, że jesteśmy skłonni do uzależnień, a nasz organizm dalej nie wytworzył pewnego takiego obronnego mechanizmu, który by sobie z tym mógł poradzić. Jest to bardzo ciekawa, interesująca książka, poparta wieloma naukowymi informacjami i wiadomościami, którą serdecznie polecam. A na drugiej stronie jest to, co po nas zostanie. David Farrier w książce z serii Mundus za milion lat od dzisiaj o śladach, jakie zostawiamy, w bardzo barwny, interesujący sposób opowiada o tym, co zostanie po naszej cywilizacji i po nas. Jest to troszeczkę przygnębiające, że dziś archeologowie odkrywają biżuterię, kości jakichś niesamowitych zwierząt, a co pozostanie po człowieku XXI wieku? Pokruszone drogi, miasta i tony niepotrzebnych śmieci. No niestety, najbardziej trwałymi produktami, które pozostaną po nas, będzie plastik, będą radioaktywne odpady, które składujemy w wielu, wielu miejscach. Autor też pokazuje to, co w sumie po nas nie zostanie. Opisuje, jak zanikają rafy koralowe, jak zanikają lodowce, jak zanikają różne gatunki zwierząt i roślin. I to troszeczkę smuci i przeraża, że po tej bogatej cywilizacji i rozwoju technologii Po człowieku zostaną jakieś strzępki i nikłe ślady, które są takim produktem ubocznym naszej działalności. Szukajcie książek z wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego na naszych półkach. Na pewno pojawią się pod koniec grudnia. Zapraszamy.